No nie, nowy tryb Minecraft, nie! Sorry widzowie, ale musimy zmienić. Niestety musimy zmienić. Myślałem, że mi się laguje ciągle ten Minecraft. Ej, no, no, no. <laughs> Zobaczcie, sami widzieliście.
Boże święty. Nigdy ci się nie uda nagrać tego live'a.
No ale i tak się nagrywa. Dobra, no to już wbijamy na mapę moją. Mam nadzieję, że jest dobry. Tak, przechodzimy mapę. To jest moja mapa. Ja ją zbudowałem. Dość długo budowałem. Myślałem, co to jest.
Napiszcie w komentarzu, czy lubicie ko kotlety mielone a, albo schabowe.
<laughs> O nie, boję się tego.
A jakby coś, ja bardzo...
To mam kliknąć? Zobaczcie, tu jest weather clear. Ja wiem, wszystko ustawiłem na mapie. Widzicie? Na dzień ustawię. To jest ubranka, które są potrzebne na mapie. Miało być moby włączone. Mob, mob guide'ki. Na trudny miały być. To jest mapa, którą się przechodzi na trudny. Skąd ja mam set? Miałam go nie mieć! Mam zginąć tym setem. Moje zadanie zginąć z dzikim setem. Mm. Tutaj zginę i napiszę kill. Tu kill.
Napiszcie też, czy lubicie placki ziemniaczane.
What's this? Dobra, <laughs> nieważne o co jej chodzi, okej, ale pisz.
No ja lubię, no ja lubię kot kotlety, placki i co.
Napiszcie. <laughs> Jak ja wyglądam. W specjalnym ubranku. Specjalne ubranko do przejścia mapy.
Teraz jem brzoskwinie.
Jeszcze małe brzoskwinie na bielicę. Dobra, nieważne co do bielicy. Będzie długa przerwa na kanale. Chyba tydzień. Niestety ja nie lubię przerw, ale musi być, bo będę na bielicach. Czyli spał pod namiotem z Fifiksem, czyli Frankiem. Rozumiecie?
<clears throat>
Może Tysia będzie, nie wiadomo. Jako Martyna, jak Tysia jako Martyna, Frania jako Fifix, Ptasia jako pl stek pl Polska.
Ja Martyna jako Tyśka.
Guzik! Przecież nie troll. Strollowałam sam siebie. Oczywiście. Nie troluj samego siebie. <laughs> Jakie to było dziwne. Strollował sam siebie. Wow. Nie! Naprawdę. O nie, czemu to jest otwarte? Nie, to jest błąd mapy. Zapomniałam włączyć mapy. Zapomniałam włączyć, bo ostatnio sprawdzałem, czy działa. Mapę. Najwyżej parkour sobie pomijamy, nie ten. Tam był mega ostry parkour.
Zobaczcie. Już powinno być otwarte. Tak, było otwarte. Był labirynt. Będę udawał, że nie umiem go przejść. Tak. Przejść labirynt, ty się dawaj. Ty się przechodzi labirynt, dobra. To jest ciekawe będzie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj.
Przechodzi labirynt.
Nie.
<laughs> Nie umiem.
Ten twój labirynt taki skomplikowany jest. Elo, to ja lubię kotlety z...
No to Martyna.
Mmm, przejście do kotletów mielonych. A, jo, jo, a, a mogę za e, przejście labiryntu e, sobie byś mi e, dwa miliony?
Ej, robić.
To lepiej przejście.
Przyszłaś tu w końcu? Chyba jesteś przy końcu już. I nie tu, nie tu. A. Nie tu. Nie tu. Jesteś bardzo blisko wyjścia. Dobra, tego już nie przejdziesz. Ja też tego nie przechodziłem. Naprawdę wziąłem elytrę. Czekajcie, napiszę gamerule keep inventory. Ga... Me... Rule... Ki... K... I... In... B... To... Y... T... R... U... E. Nie, please. Nie! Nie, zbugowałem mapę, widziałem. Rozwaliłem mapę.
To mogę zaraz przejść e, całą.
Parkour jest najgorszy mapy. Tylko je... O, stop! Naprawdę, to musi być ciekawe. Jest! Udało mi się, bo spawn wcześniej mi się bagował i się spełniłem gdzieś na końcu mapy.
Nie!
Ja.
Co? Nie wiem, że to jest... Teraz zginę, bo tu masz... Będziemy bliżej. Na szczęście mogę lekki inwentory. Nie! Nie, to jest skok życia, będę robił.
Ty czy, ma, czy masz tu piecyk? Zabij kurę, no i z, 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 dobra?
Nie. Widziałeś kartę?
Ale.
Jak? No, tam jest kolejny spawn. Nie, nie zadowala mnie to. Kolejny spawn. Tam gdzie płyta piaskowa, tam jest kolejny spawn. Piście!
Cześć.
Ja przejdę. O kurde! Pa, pa, pa.
Pomóc ci?
Szukujemy mapy.
Mogę ja?
Nie, później. Myliłem mapę. Muszę. Ogień nie dobiję. O. Dobra, teraz no poważnie musimy to zrobić. Nie! Przyjdę tu na G. Chcę zmienić tą komendę. Chcę. Nic nie było. Czekaj. Było. Lecieliśmy sobie dziko. O nie, to jest długo. Musiał slirnąć, bo zginę. Nie! Muszę slirnąć to ratunku.
<laughs>
Nie, małpa A. C, L, E, A, R. Chyba coś daleko poleciałem. Prosto do Logika Majka. No! No wszedł ten game.